Powiem wam, że gdy przychodzi do testowania flagowców, zawsze jest takie zobowiązanie, wewnętrzny stres, że wszystko skrupulatnie trzeba sprawdzić od A do Z. Ale z Xiaomi piętnaście Ultra jest tak, że on nic nie musi udowadniać, a ja dzięki temu nie muszę się starać. Dzień dobry wieczór. Hmm. Natomiast tak samo jak jestem zachwycony w pewnym sensie Xiaomi piętnaście Ultra, tak i trochę zniesmaczony, bo czymże byłby przecież u mnie materiał bez polskiego czepialstwa, malkontentstwa, a może po prostu wymagania od kawałka elektroniki wycenionej na sześć tysięcy trzysta złotych, ewentualnie w ratach zero procent w x komie, za które dostajemy pudełko, zwykły przewód i etui. Takie o, zwykłe, plastikowe, twarde, śliskie, brzydkie. Pewnie za parę centów na rynku hurtowym, zatem zestaw rodem jak z jakiegoś Redmi za osiem stówek. Wydaje mi się, mogę się mylić, może mam jeszcze jakieś zbyt wyimaginowane oczekiwania, ale chyba przyjemnie byłoby zobaczyć jakieś inne pudełko, jakieś postaranko, lepsze etui, gdzie oczywiście takie jest, tylko trzeba wydać dodatkowe pięćdziesiąt dolarów na jego zakup. A w Chinach mamy w zestawie też dziewięćdziesięciowatową ładowarkę, gdzie przypominam, że w Europie nie ma żadnych restrykcji, a wytyczne ewentualnie, żeby takiej nie było, więc gdyby producent chciał, to by dodał. I gdyby chciał, to by powiedział, czemu w Chinach mamy baterię sześć tysięcy miliamperogodzin, a nie pięć tysięcy czterysta jak u nas. Ale zabawne jednak jest to, że czasy ładowania są nieznacznie inne. W drugą stronę rozładowanie w obiektywnym benchmarku baterii wypada w zakresie błędu pomiarowego. W praktyce jest tak jak rok temu, pięć godzin S O T na L T E przez dwa dni. To dobre, ale dalekie od czołówki wyniki, gdzie po tych pojemnościach można śmiało oczekiwać trochę lepszych czasów. Wagi nie ma co porównywać pomiędzy wersją chińską a europejską, bo różni je też sposób wykonania. Czarne to szkło, a kolorowa wersja to ekoskóra i w obu przypadkach nic nie pomaga na jego klockowatość. Co prawda ultrasy Xiaomi mają to do siebie, że są wygodniej ulepione pod dłoń od takiej galaktyki, ale rozmiaru się nie oszuka. W uchwycie rowerowym czy samochodowym zapewne też nie mieści się. W kieszeni jest odczuwalny, a trzymając dłuższą chwilę, mimo mojego bycia z takimi bydlakami z racji zawodu testowania smartfonów, mój nadgarstek odczuwa pewien dyskomfort, a i w ogóle do samej konstrukcji nie chcę mówić, że mam jakiś niesmak, ale testując dwanaście S Ultra, trzynaście Ultra, czternaście Ultra, teraz piętnaście Ultra, mam wrażenie, jakbym testował ciągle to samo urządzenie z innymi bebechami w środku. Mogliby w końcu coś właśnie od siebie dodać. Jakiegoś easter egga, jakiś fizyczny spust migawki, coś do scrollowania, czy jakichś smaczków, które pozwoliłyby mówić przed iPhone'ierzami, może i wydałem sześć tysięcy trzysta na Androida i to chińskiego, ale za to mam to i to. A tak, jest bardzo dobrze, poprawnie, szczelnie na poziomie I P sześćdziesiąt osiem jak rok temu i nawet jakby trochę się popracowało nad moim etui, które powstało w kolabo z moim partnerem kanału Mobile Vikings, mogłoby nawet pasować. A takie etui, ale to nie tylko to, bo wiele innych akcesoriów możecie wyrwać w Viking Store Nie za kasę, tylko za niewykorzystane, kumulujące się gigabajty w Wiking Store, a pamiętajcie, że z kodem dostaniecie dwieście gigabajtów na start i dostęp do eSIM-a, które Xiaomi piętnaście Ultra w końcu obsługuje, bo na to narzekania również były. I to jest jedna z nielicznych technicznych, niefotograficznych zmian. Zupgrade'owano też Bluetootha na wersję szóstą, procesor na Snapa osiem Elite, dodano lepsze kości pamięci U F S cztery kropka jeden i w benchmarkach różnych owakich, wiadomo, wypada lepiej. Czy to odczuwalne w codziennym użytkowaniu? Nie. Za to kultura pracy jest identyczna. W stres teście jedzie po bandzie dla maksymalnych dobrych wyników i to można zarówno negować, jak i afirmować. No bo może się nagrzewa, ale daje lepsze wyniki od S dwadzieścia pięć Ultra, albo S dwadzieścia pięć Ultra doskonale kontroluje temperatury, ale daje gorsze wyniki. Jakby wybierz po prostu to, co tobie bardziej odpowiada. Ja staram się dawać zobrazowanie, jak elektronika potrafi działać. Ty rozważ za, a nawet przeciw i wybierz coś dla siebie, bo zawsze znajdzie się ten rabin, który powie tak, drugi powie siak. Ja na przykład preferuję ekran ulokowany w Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra, bo ten Xiaomi to dokładnie to samo co rok temu. Niby jasność wzrosła, ale w moim pomiarze to ten sam średniawy poziom. Co prawda Galaktyka jest tylko odrobinę jaśniejsza, ale ma do tego genialną antyrefleksyjną powłokę. Do tego jest zupełnie płaskie, więc nałożenie dodatkowego szkiełka ochronnego jest banalnie proste i efektywne, skuteczne. A tutaj wygląda pięknie na przebitach, jak rok temu, jak rok temu. Szkło nie pokryje całej jego powierzchni i może też działać negatywnie na czytnik linii papilarnych, który nie wykorzystuje już optycznej, a ultrasoniczną technologię sczytywania linii papilarnych, co jest świetną modernizacją, bowiem reakcja na nasze palce jest nieporównywalnie szybsza, skuteczniejsza, mniej omylna i tyle ze zmian. Głośniki stereo są po prostu bardzo dobre, lepsze od tych z Galaktyki, ale dalej nie jest to czołówka na rynku. Z kolei z wibracjami mam podobne wrażenia. Lepsze niż w Galaktyce, dobre, ale nie aż tak jak w Pixelach czy OnePlusie. Może to wynikać trochę z masy rozmiaru urządzenia, innego rezonowania, bo zwykła piętnastka, która prawdopodobnie, bo czemu miałaby mieć inne silniki wibracyjne, sensorycznie ma przyjemniejsze wibracje, ale nawet jakby były przyjemniejsze wibracje, nie zmieniłoby to całokształtu obrazu o Xiaomi piętnaście Ultra jako o bardzo dobrym flagowcu, ale czy lepszym od tańszych jednocześnie OnePlusów, Oppo, Motorola, nawet Samsungów czy iPhone'ów? Nie, ale też nigdy tutaj o to nie chodziło. Tu zawsze rozgrywało się tylko i wyłącznie o aparaty, które w tym modelu wyznaczają granice, w której lidze gramy. To, że tam DxOMark wystawił go, nie wiem, na czternastej, siedemnastej pozycji, to, że ludzie postrzegają Samsungi czy iPhony jako absolutny top fotografii mobilnej, Spoko, nie będę oceniać. To jest aparat, który trochę zmienia warunki gry, bo to już nie ja jego testowałem, tylko on mnie, ile potrafię wykrzesać z jego możliwości pod ten materiał, a przynajmniej na ile potrafię to udawać. Technicznie względem poprzednika zmniejszeniu uległ nieco ultraszeroki kąt. Główna matryca pozostała ta sama, genialna jednocalowa Sony Lytia dziewięćset, ale usunięto jej zmienną przesłonę. Szkoda, choć nigdy nie korzystałem. Pozostał trzykrotny zoom, który jest bardzo dobry, ale uzupełniono go o coś absolutnie fantastycznego. Ogromna matryca jeden na jeden i cztery dziesiąte cala o rozdzielczości dwieście megapikseli, co z światłem dwa przecinek sześć robi absolutnie fenomenalną robotę. Ostrość, szczegółowość, rozpiętość tonalna, głębia. To aparat, którym zachwycałem się już w Vivo X sto Ultra. Tutaj nie inaczej, ale problem tkwi w tym, że rzeczywiście ja tym aparatem się bawię i mogę wam pokazywać różne techniczne zdjęcia, porównawcze z galaktyką, chociaż to trochę się mija z celem bić leżącego, ale mam jeszcze tonę zdjęć moich dzieci, gdzie nie chcę pokazywać zdjęcie publicznie, w szczególności Lenki, bo Mateusza jeszcze jak cię mogę. To jest tak, że ekwiwalent stu milimetrów zmienia zupełnie perspektywę widzenia aparatem telefonu. Trochę taka fotografia z ukrycia, trochę takie paparazzi, coś, czego nie umiem opisać słowami. Nie postrzegam też siebie jako persony, która mogłaby głosić ekspertyzy na szeroką skalę, ale to może to jest ten miarodajny benchmark. Laik bierze telefon w dłoń, wykorzystuje automatykę i widzi przepaść, jaką dzieli ten aparat od całej reszty stawki. Jest tylko jeden, który tak naprawdę może mu dorównać, choć niedostępny jest globalnie, właśnie Vivo X sto Ultra i prawdopodobnie też nadchodzący jego następca X dwieście Ultra, bo są to aparaty, które żyją w swojej lidze i nie chodzi tylko o sam fakt, że te zoomy są wybitne same z siebie, koniec, kropka, ucinamy temat. One są uzupełnieniem, kontynuacją tego, co zapoczątkowały ich główne działa, czyli jednocalowe matryce od Sonego. Zmierzam do tego, że te modele do policzenia na jednej ręce to rarytasy, które potrafią robić zdjęcia wybitne zarówno w zoomie, jak i głównymi matrycami, nie odjeżdżając między sobą jakością. Rozmiar jednego cala znany jest od modelu dwanaście z Ultra, więc wszystkie jej zalety tylko i wyłącznie się powielają. Mnogość szczegółów, świetna ostrość, plastyka, naturalne rozmycie tła. Wiecie jak jest. W moim odczuciu też bardzo dobrze też balansuje kolorystyką. Nie aż tak jak Vivo, ale po Vivo to jest chyba drugie miejsce. Tego, czego jednak nie lubię w Xiaomi, to zresztą dokładnie to samo co rok temu, ewidentna chęć do rozjaśniania fotografii. Da się na szczęście zmniejszyć I V na sztywno tak, by zdjęcia były spokojniejsze, zarówno w ciągu dnia, jak i w gorszych warunkach. Nie będę się dalej rozwodzić, bo faktem jest, że Xiaomi piętnaście Ultra to obecnie najlepszy dostępny globalnie fotograficzny smartfon na rynku, zarówno pod względem technicznym, jak i być może automatyki, a jeżeli mi nie ufacie, to dobrze, bo są to moje wrażenia oparte o moje wrażenia, co oznacza tyle, że wasze mogłyby być odmienne. Natomiast ja ten telefon kupiłem nie z myślą, że u mnie zostaje, tylko że na testy. W końcu miałem Xiaomi czternaście Ultra na daily i po trzech miesiącach sprzedałem. Natomiast Historia kołem się toczy. Klasycznie nie obyłoby się bez porównawczego wideo nagrywanego klasycznie w cztery K trzydzieści, klasycznie również w gorszych warunkach oświetleniowych, no bo w końcu są to ultraflagowce i czegoś więcej można po nich e, oczekiwać. I po tym klasycznym, przydługim wstępie możemy klasycznie zacząć od sprawdzenia przechodzenia pomiędzy obiektywami. E, ja tego nie widzę, bo jeden telefon zasłania drugi, więc e, klikam tylko na obiektywy, gdzie ja w ogóle celuję, nie mam pojęcia. Pachnie. Idąc dalej, nie weryfikowałem wcześniej, jak Xiaomi nagrywa, rejestruje ścieżkę dźwiękową. Czuję, że mięśnie policzków ewidentnie już trochę zamarzają, więc jak mówię niewyraźnie z góry przepraszam. A zatem sprawdźmy tylko jeszcze, jak działa stabilizacja hybrydowa, klasycznie optyczna plus, no tak, klasycznie, optyczna plus e, elektroniczna. No i tyle, jeżeli chodzi o wideo rejestrowane za pomocą obu tych telefonów. Co niektórzy powiedzą, że chorym człowiekiem trzeba być, żeby wydać pięć sześć tysięcy złotych na telefon. Inni powiedzą, że chorym trzeba być, żeby wydać tyle na chiński telefon i to jeszcze od Xiaomi. A jeszcze jedni powiedzą, że chorym trzeba być, żeby wydać tyle na Samsunga, iPhone'a, które nic technologicznie ze sobą nie prezentują. A ja powiem, myślcie za siebie, nie decy-, nie decydujcie za innych. Czy Xiaomi jest warte tych pieniędzy? Rozegramy to inaczej. Czy mąka do pizzy Telia Romana za czterdzieści pięć siedem euro jest warta tych pieniędzy? Wy powiecie, jesteś chorym człowiekiem, Pirzu. I tu właśnie wszystko zależy od własnych prefer-. A jakbyście zjedli, a zjedlibyście, uwierzcie mi, żebyście to zjedli, zmienilibyście zdanie. Xiaomi piętnaście Ultra pod kątem fotograficznym to najlepszy flagowiec dostępny na polskim globalnym rynku. Rzeczywiście piętnastka jest lepsza od czternastki. Technicznie lepsze kości pamięci, wydajniejszy proc, pojemniejsze baterie i do tego eSIM, ale w praktyce, o ile nie korzystacie z tego ostatniego, nie odczujecie różnicy. Gdzie taką faktyczną wartością dodaną jest ten aparat typu zoom. Zachwycam się nim, bo tu nie chodzi tylko i wyłącznie o jego jakość, ale satysfakcję z tego, że w końcu technologia, jak rzadko kiedy, daje nam coś, co zachęca do korzystania w praktyce, daje jakąś przewagę, nie tylko na papierku i nie jest to żadne marketingowe A I. Dla mnie bomba. Żebyśmy jeszcze dobrze się zrozumieli, nie wydaję na niego sześć tysięcy trzysta złotych, bo personalnie szkoda byłoby mi tyle gotówki wydawać na elektronikę, która z rok, nie to, że będzie przestarzała, ale będzie już nowszy, fajniejszy model. Kupiłem go w Chinach, w trading shenzhen kropka com, gdzie można go wyrwać za okolice czterech tysięcy złotych, coś takiego. Ja miałem oczywiście jeszcze dodatkowy rabat za to, żeby wspomnieć o, e, sklepie. Ale niestety, obecnie Xiaomi z Chin ma taki problem, że ciężko jest tam grać soft, da się, ale to jest bardzo skomplikowane, wiąże się z dodatkowymi kosztami i tak dalej, i tak dalej.
Więc mamy problem w postaci chińskiego softu. Da się z niego normalnie korzystać, korzystam, ale powiadomienia są opóźnione. Brak Android Auto, brak portfela Google'a, brak implementacji bezpośredniej Google Gemini czy Circle to Search, z którego coraz częściej korzystam, już mi tutaj brakowało, więc nie wiem, jak długo wytrzymam. Tyle, że za każdym razem ten aparat tłumaczy mi, dlaczego mam taką, a nie inną myśl. I z taką myślą was zostawiam. Dajcie znać, jak wy na to patrzycie. Zaraz będzie Samsung, B, iPhone też nie. Xiaomi za tyle nie. Już was zostawiam. Dziękuję za oglądanko, bo trzy godziny snu przez Lenkę to jest coś najpiękniejszego, co mnie w życiu spotkało. Wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, uśmiechu. No i do następnego razu. Dobranoc.